Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w trzech odcinkach. Dwa z nich to bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz natomiast pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. Mam na imię Kuba. Zaczynamy. Moi drodzy, aby rozwiązywać tego rodzaju zadania poprawnie, musisz mieć podstawowe informacje na temat talii kart. Wiemy, że w jednej talii kart mamy cztery kolory: karo, kiery, piki i trefle, i w każdym kolorze mamy po trzynaście kart. Ponadto są jeszcze figury: asy, króle, damy, jeźdźcy. No, je, inaczej kiedyś ja je nazywałem jopkami, ale no, prawidłowo nazywamy je jeźdźcami. I teraz w każdym kolorze mamy po jednej takiej karcie, prawda? Czyli jeśli mamy cztery kolory, no to są cztery asy, cztery kolory to cztery króle i tak dalej, i tak dalej. I teraz chcemy policzyć, ile jest takich możliwych wyników, w których spośród czterech kart wylosujemy dwie damy i dwa asy. Czyli my nakierowujemy się na to, żeby wylosować dwie damy, a mamy cztery damy, prawda? Więc spośród czterech dam wylosujemy dwie damy i spośród czterech asów wylosujemy dwa asy, co łącznie daje nam dwa plus dwa, cztery karty, czyli wszystko się zgadza. Tutaj zapisujemy w takich nawiasach tak zwane symbole Newtona i może tutaj obok rozwiążę jeden taki symbol w tym przykładzie. Korzystam w tym momencie ze wzoru, który znajdziesz w podręczniku lub w tablicach maturalnych. Cztery silnia, dwa silnia to bierzemy z tych liczb. Następnie od czwórki odejmuję dwójkę i zapisuję dwa i dopisuję znaczek silni. No i teraz cztery silnia przedstawiam jako dwa silnia razy trzy razy cztery. W mianowniku przepiszę sobie dwa silnia, natomiast dwa silnia stąd zapiszę jako dwa razy jeden. Widzimy, że dwa silnia ładnie się skraca, dwójka z czwórką się skraca i zostaje sześć, czyli cztery nad dwa, tak, tak to czytamy, cztery nad dwa lub cztery po dwa lub jeszcze inaczej dwa z czterech, to jest po prostu sześć, a sześć razy sześć to się równa trzydzieści sześć, czyli mamy trzydzieści sześć takich możliwości wylosowania w czterech kartach dwóch dam i dwóch asów.